Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na bajgle. Pokażę takie ciasto podstawowe, ale oczywiście można je wzbogacić o ulubione dodatki, na przykład o drobno pokrojoną i podsmażoną cebulkę, boczek, zioła, czy drobno pokrojony, czy starty żółty ser. Dzisiaj ciasto bazowe. Jeśli dacie dodatki, to pamiętajcie, żeby nie przesadzić, nie ma być ich za dużo. Same bajgle są bardzo proste do przygotowania, to takie trochę bułki inaczej, również jeśli chodzi o sposób przygotowania, więc już nie przedłużam, tylko zapraszam do przepisu. Przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Zapraszam. Zaczynam oczywiście od przygotowania ciasta. Ja dodam tylko jeszcze, że dzisiaj wyjątkowo robię z połowy ciasta, dlatego że chcę zrobić sześć bajgli, zazwyczaj robię dwanaście, dlatego że zostałam jeszcze poproszona o precle, więc będę robiła bajgle i precle jednocześnie i z każdego zrobię po prostu po połowie. Precle też będę nagrywać, będą w osobnym przepisie. Zatem do miski wsypuję mąkę, półtorej szklanki mąki łącznie, zatem trzy czwarte szklanki pszennej razowej i trzy czwarte szklanki pszennej zwykłej, jasnej typ sześćset pięćdziesiąt u mnie, może być też pięćset. Następnie pół łyżeczki soli, pół łyżeczki cukru, biorę brązowy, jeśli nie macie, można sięgnąć po biały, i trzy czwarte łyżeczki drożdży suchych typu instant. I teraz wszystkie składniki sypkie dokładnie mieszam, najlepiej trzepaczką, od razu spróchnie mąkę. I dolewam tutaj pół szklanki ciepłej wody, takiej w zasadzie letniej. I dolewam półtorej łyżki stopionego masła. Masło roztopione, ale nie gorące. No i wyrabiam teraz to na gładkie, elastyczne, sprężyste ciasto. Powinno być takie miękkie, delikatne. Spokojnie można je wyrobić ręcznie, tyle że zajmie to oczywiście dużo więcej czasu i będzie mniej przyjazne to ciasto do wyrabiania. Można skorzystać także z miksera o takiego zwykłego z dwoma spiralkami lub z miksera takiego, jak tu widzicie przed okiem kamery, z jednym hakiem. Sposób wyrobienia ciasta dowolny. Chodzi o to, żeby ono było spójne, miękkie i dobrze wyrobione. Jak przy każdym cieście drożdżowym to wyrobienie jest bardzo ważne. Dzięki temu wypiek później będzie pulchny. Zatem długo, starannie wyrabiamy. Mikserem kilka minut, ręcznie zdecydowanie dłużej. Jeśli ciasto jest zbyt miękkie, można podsypać odrobiną mąki, ale to lepiej podsypać pod sam koniec, bo ono przy wyrabianiu jeszcze nabierze trochę konsystencji, więc jeśli trzeba, to pod koniec. No i wyrobione ciasto wygląda tak. Mięciutkie, elastyczne. Troszkę się lepi do dłoni, ale nie za mocno, zobaczcie. Teraz przekładam je do miski lekko natłuszczonej, przykrywam i zostawiam w ciepłym, nieprzewiewnym miejscu do wyrośnięcia na mniej więcej godzinę. Powinno podwoić swoją objętość. Dobra, i po godzinie wygląda tak. Przekładam je teraz na stolnicę. Można podsypać mąką, ale nie trzeba. Ja mam taką łopatkę, którą będę to ciasto podważać, więc po prostu nie podsypuję. I dzielę na sześć równych części. W przypadku porcji z całego ciasta, czyli wszystkie składniki razy dwa, dzielę na dwanaście części. Jeśli chcecie mniejsze bajgle, to nie wiem, może na czternaście.
U mnie sześć. I z każdego formuję bułeczkę, czyli tak podwijam pod spód, nadając ładny bułeczkowy kształt, a następnie przebijam od spodu palcem, tworząc dziurę i z pomocą dwóch palców obtaczam ten swoisty obważanek, bajgel, powiększając lekko tą dziurę, tak żeby nie rozerwać oczywiście ciasta. Idzie teraz dwa, zobaczcie, tak to wygląda. I w ten sam sposób formuję pozostałe bajgle. Bułeczka, dziura w środku, obtaczam, ta dziura taka dość duża i układam do wyrośnięcia. Tak to wygląda, sześć pięknych bajgli. Teraz przykrywam to czystym ręcznikiem kuchennym i zostawiam na jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, żeby ciasto się tak ładnie napuszyło. W czasie, gdy ciasto wyrasta, rozgrzewam piekarnik do dwustu stopni Celsjusza i zagotowuję w garnku wodę. Ja biorę garnek taki o większej średnicy, żebym mogła kilka sztuk naraz włożyć. I niech ta woda się gotuje. Kiedy ciasto wyrośnie, będę miała rozgrzany piekarnik i wrzątek w garnku. Po dwudziestu minutach bajgle wyglądają tak, gotowe do kolejnego etapu. Do gotującej się wody dodaję cukier, mniej więcej dwie łyżeczki. Mieszam. I teraz wkładam tutaj te wyrośnięte bajgle, po dwie, trzy sztuki, w zależności od tego, jak duży garnek. I obgotowuję mniej więcej pięćdziesiąt sześćdziesiąt sekund z jednej strony. Przewracam na drugą stronę i dogotowuję jakieś znowu może trzydzieści czterdzieści sekund. Wyjmuję łyżką cedzakową, starannie odsączam, to jest bardzo ważne, żeby się nie zagotowały później w piekarniku. I układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia lub matą do pieczenia. Można posmarować żółtkiem, żółtkiem z wodą lub na przykład mlekiem. Ja posmaruję mlekiem, pędzlem lub palcem. I trzeba to posypać z wierzchu tym, co lubicie, na przykład sezamem czy makiem, tak najbardziej klasycznie chyba. Ja wybieram sezam, chociaż może część posypię makiem. Trzy sezamem i trzy makiem. Tak to wygląda. I wstawiam do rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza piekarnika. Ja lubię je piec jeszcze z puszką wody w piekarniku, czy jakimś innym naczyniem, które się nadaje do wstawienia do piekarnika razem z wodą. Dzięki temu one pieką się w wilgotnym, naparowanym środowisku i są po prostu przyjemniejsze. W sensie ta skórka jest taka później bardziej miękka po upieczeniu, ale jest to opcjonalne. Podpowiadam ten sposób, bo wielokrotnie sprawdzony i dobrze to robi bajglom. Piekę na drugiej półce od dołu bądź na środkowej półce, u mnie druga. W funkcji grzanie góra-dół przez mniej więcej dwadzieścia trzydzieści minut. Trzeba obserwować, bo każdy piekarnik piecze inaczej. Kiedy są ładnie zezłocone, są na pewno gotowe. U mnie minęło trzydzieści minut. Bajgle wyglądają tak. W kuchni pachnie przepięknie. Wyjmuję je teraz do przestygnięcia.
I kiedy ostygną, są gotowe. Są naprawdę przepyszne. To uprzednie podgotowanie ciasta w wodzie zupełnie zmienia ich konsystencję. Już nie są takie bułkowe. Musicie spróbować, żeby zobaczyć różnicę, jeśli nigdy nie jedliście bajgli. Nie przypominają wcale takich twardych obwarzanków, są miękkie i zdecydowanie bardziej sprężyste od bułek. Ale zjada się tak jak bułki, po prostu przekrawam na pół i można posmarować tym, co lubicie. Pewnie znacie twarożek śniadaniowy i wędzonego łososia, ale spokojnie będą smakowały ze wszystkim tym, co lubicie dodawać do bułek. Także na słodko, na przykład z masłem, miodem czy konfiturą. U mnie prezentują się tak. Są naprawdę proste do przygotowania, wyjątkowo smaczne, więc polecam. Kto wie, może skusicie się już na ten weekend i na weekendowe śniadanie pojawią się u Was na stole. Będzie mi bardzo miło. Raz jeszcze zachęcam do wypróbowania przepisu i na koniec tradycyjnie życzę smacznego.
Mogę już?
No właśnie.